Witamy ponownie w programie 60 sekund z LPG. Dziś odpowiemy na pytanie, co robić, gdy zgubimy dokumenty instalacji LPG. Gdy zginą nam dokumenty nowej instalacji, jedynym rozwiązaniem jest zgłoszenie się do warsztatu, który ją zamontował, i prośba o wydanie kopii wyciągu ze świadectwa homologacji i kopii faktury. W dobrym warsztacie pomogą nam także w uzyskaniu kopii tzw. Paszportu zbiornika, czyli jego atestu. Jeśli zdani jesteśmy na siebie, należy zgłosić się do producenta zbiornika lub transportowego dozoru technicznego. Oba te podmioty pomogą nam wystawić stosowny duplikat. Czym grozi jednak brak dokumentów? Bez nich wszystkich nie uzyskamy obowiązkowego wpisu w dowodzie rejestracyjnym. Dodatkowo bez faktury będziemy mieć problem z wyegzekwowaniem gwarancji, a brak paszportu zbiornika uniemożliwi nam wykonanie przeglądu technicznego. Gdy zginą nam dokumenty starej instalacji, problemów jest mniej, ponieważ jedynym dokumentem, którym musimy dysponować, jest paszport zbiornika. Jak uzyskać duplikat, mówiliśmy wcześniej. Warto jednak pamiętać, że jest jeszcze jedna sytuacja, gdy trzeba posiadać choćby paszport zbiornika. Jest to sprzedaż auta. Nawet jeśli w dowodzie rejestracyjnym jest wpisana instalacja gazowa, dokumentację zbiornika przekazujemy nowemu właścicielowi. Będzie mu ona potrzebna podczas przeglądów technicznych. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do oglądania kolejnych odcinków 60 sekund z LPG oraz do nadsyłania nurtujących Was pytań dotyczących autogazu na adres 60sekund@gazeo.pl.